Cześć, siemanko, z tej strony ProoszustXD. Witam was w kolejnym odcinku ze serii pierwszej, a dokładnie ze Farminga Simulator 22. Dodałem sobie, jako mod dodałem sobie właśnie nowy dodatek Zielonka, żeby móc uprawiać marchewki. I w tym odcinku zamierzam zrobić żniwa oto tego pola, a dokładnie żniwa pszenicy. I to będzie też tak, bo chcę sobie kupić nowy kombajn i spłacić dług, który na tym save'ie mam. Odpalamy kombajn i wyjeżdżamy. Ja nie wiem, czemu Giants nie może zrobić w tym farmingu normalnych lusterek, bo byłoby realistyczniej. Bo ja nie wiem, czemu w oryginalnych modach nie ma lusterek normalnych, tylko są takie oto gówna, a w niektórych modach są świetne lusterka. Naprawdę. Są takie mody, w których są lusterka lepsze, naprawdę. No. I zamierzam, żeby odcinki trwały około tak 10 minut. Tak właśnie sobie na zegarku włączam minutnik i tak będę się dzisiaj tego zamierzał trzymać. No. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to zostawcie łapkę w górę. Choć nie będę robił tak jak wielu youtuberów, jakoś wkurzająco pytał się w każdej sekundzie odcinka, zostaw łapkę w górę, bo uważam, że też to nie jest fajne w oglądaniu. A, nie zmieszczę się tu. A, zmieszczę jednak. No. I robimy sobie żniwa. Przyszły odcinek to zamierzam zrobić z tej nowej serii, czyli od nędzy do pieniędzy. No nie z nowej w sumie, już starej. I jak teraz będę miał trochę kasy, to zamierzam kupić nowy kombajn, a potem siewnik do marchewek, kombajny i sobie zacząć marchewki robić. Oj, mijaka zrobiłem. I też zamierzam sobie kupić tego Zetora z tego dodatku Zielonka. I seria też będzie z Zielonki. No. Otwieram rurę. Znowu się zagapiłem i mijaka zrobiłem. Jak wam tam ferie mijają? Bo ja jeszcze mam ferie, bo chyba jeszcze teraz będzie miało jedno województwo w ogóle ferie, tak ostatnio patrzyłem. Napiszcie w komentarzu, jak wam ferie mijają. Czy gracie w farminga, w jaką inną gierkę? A przypnę wam serduszko.
I też piszcie, jakie chcieliście by dodatki farmingowe, żebym tutaj miał. Bo to Expansive Premium, czy jak, nie wiem, jak to się nazywa, Expansive Premium, jakoś tak. Ten dodatek ja mam z zielonką. Myślę, że tak sobie zrobimy pół tego pola, tak, że zdążymy. I piszcie w komentarzu, czy w ogóle chcecie mieć te chudy. Nawet tutaj normalnie. I napiszcie mi jakiegoś fajnego Photoshopa do farminga, bo chciałbym zacząć robić miniaturki. I teraz mam taki plan, żeby były odcinki równo co miesiąc. Bo ostatni był 2 miesiące temu i tak uważam, że to jest trochę za długo. Bo też to nie zawsze mam czas nagrywać. Więc ja też zacznę nagrywać odcinki na zapas, żeby po prostu je potem wrzucać. I czy chcecie taką serię? Bo widziałem, że na YouTubie dużo osób taką robi. Taką, że na No Man's Land będę robił jakieś od zera, czy na jakiejś innej mapce. Niedługo chcę też zrobić akcję kiszonka. Tak. Bo też dawno tego w sumie nie było na tej serii w ogóle. Ale zanim wypożyczę sprzęt, to ja muszę trochę się dorobić. Też na tym polu teraz zasieję trawę, bo chcę zrobić sobie sianokosy. I napiszcie, czy są teraz siewy. Bo tak w tym miesiącu, no już tak chyba w ten albo przyszłym miesiącu się siewy zaczynają tak w realu. To napiszcie, czy dobrze myślę. I napiszcie wasz ulubiony traktor i ulubionego moda do farminga. No. Też może zrobię jakiś odcinek ze strajków, bo myślę, że to byłoby fajne. I bardzo was zachęcam na zostawienie łapki w górę, bo mam taki sobie dałem cel, żeby w tym roku wbić 100 łapek. Tak, to jest taki mój cel. Więc do wakacji, żeby się udało, to musimy wbić 50. A potem musimy wbić drugie. Czy jeszcze mamy takie 20 łapek do wbicia do wakacji, to jest nasz cel. I jak to wbijemy, to zrobię specjał. Na 30 też zrobię niedługo. Tylko właśnie nie mam pomysłu, jaki zrobić. Możecie mi napisać w komentarzu.
I napiszcie też w komentarzu, jak mnie słychać, czy mój mikrofon jest spoko, czyli jakie na przykład chcieliście by nowe gierki. I lubicie też grać na tempomacie, bo ja lubię sobie tak tempomat włączać. I napiszcie też w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole i was znienawidzony. No. Też chcę zrobić niedługo więcej tych generatorów postawić, oborę. I tak. Ale też tak mówię, że te odcinki nie mają równo trwać 10 minut, tylko mogą być trochę krótsze albo trochę dłuższe. No. I zapiszcie, jeśli chcecie, żebym grał z miesiącami. I mam też taki pomysł. Chcecie odcinek z tego, bo jak jest gra wieloosobowa, z tego układania bel i z tego tam prasowania bel, bo jakiś taki tryb został dodany. No dawno, chyba z pół roku temu, ale czy chcecie z tego trybu? No. No. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby moich filmów nie omijać. Dziękuję, cześć, pa.